Macie coś? Cześć wszystkim! Przychodzimy do Was z nowym vlogiem.
Cześć.
Tutaj w tle Mesiu z Eliaskiem się bawią. I właśnie zauważyłam, że ostatnio vlogi nagrywamy z pokoju zabaw. Tak jak wcześniej z windy zaczynaliśmy, no to teraz zaczynamy z pokoju zabaw. I właśnie też zauważyłam, że gdy tylko publikuję zdjęcie bawialni gdzieś zazwyczaj na stories, to od razu pojawiają się pytania, że po co robiliśmy tą bawialnię, że przecież już za chwilę Aisha będzie dorosła, dorosła, starsza i już nie będzie korzystała z tego pokoju. Ja już pomijam <laughs> ten fakt, że mamy jeszcze Eliaska malutkiego i Maję i w sumie cała trójka naprawdę sporo czasu spędza właśnie w tym pokoju.
Ja też lubię ten pokój.
Powiem tak, ja do swojego własnego pomysłu też najpierw byłam sceptycznie nastawiona, ale gdy zobaczyliśmy projekt naszego domu, a przypomnę, że to był etap taki fundamentu i w sumie już takich drastycznych zmian nie mogliśmy wprowadzić, wiedzieliśmy, że ten garaż w bryle domu nie jest nam jakoś zbytnio potrzebny. Po prostu gdybyśmy zostawili ten garaż, no to e, stracilibyśmy niezbędne dla naszej dużej rodziny metry kwadratowe. Początkowo myślałam, że możemy tutaj po prostu zrobić pokój jednego z dzieci, na przykład starszej Aiszy. Mai pokój byłby tam, gdzie za chwilę już będzie pokój Eliaska, a Eliaska pokój byłby na górze, tam gdzie teraz jest pokój dziewczynek. Ale ja lubię sobie utrudniać życie, <laughs> więc padł taki pomysł, że możemy tutaj zrobić taki pokój zabaw. I słuchajcie, jak o tym powiedziałam naszej pani architekt, pani Edycie, no to jej ten pomysł bardzo się spodobał, szczególnie z tą sceną. Ale bądźmy szczerzy, aż do momentu naszej przeprowadzki tutaj nie byłam pewna, czy dobrze robimy. Teraz po kilku miesiącach mogę powiedzieć, że tak, było warto. Szczególnie to odczuwam teraz, jak już mamy drzwi. Po prostu jak do dzieci ktoś przychodzi, koledzy, koleżanki, wszyscy od razu idą tutaj do tego pokoju i jeśli ja na przykład pracuję i potrzebuję chwilę ciszy, no to będzie cicho, naprawdę. Tutaj nic nie słychać, ponieważ właśnie ten pokój jakby tak jest oddalony od reszty pomieszczeń i nawet przebywając w salonie, no to w sumie nikt nikomu tutaj nie przeszkadza. I też bardzo ważna kwestia to jest utrzymanie czystości, ponieważ te wszystkie zabawki są tylko w jednym pokoju, no to w miarę szybko w tym pokoju możemy zrobić porządek, ponieważ nie muszę po całym domu latać, wyszukiwać zabawki i po prostu przynosić, rozkładać je na miejsce. Tutaj jest wszystko w sumie w swoim miejscu i dziewczyny, Elias w sumie nie do końca wie, gdzie co leży, ale dziewczyny już mogą to ogarnąć i mi pomóc. Więc jeśli pojawia się takie pytanie, czy warto po prostu zrobić taki osobny pokój zabaw dla dzieci, odpowiadam, że warto. Nie wiem, jak to będzie przyszłościowo, na pewno to można później zmienić, na przykład zrobić jakieś studio nagrań. W sumie i tak tutaj bardzo często nagrywamy też filmiki na Yoto Toys, więc wydaje mi się, że to była naprawdę najlepsza decyzja. Mesio, ty co powiesz? No patrzcie, człowiek sobie się bawi.
No.
A ja patrzę, ja, a ja siedzę.
Ty siedzisz i obserwujesz tatę, tak?
Tak.
Tu, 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 tu.
Ale takie skomplikowane te tory zrobiłeś. Ja próbowałam, no to mi coś nie wychodziło. Zobaczcie, tu można skręcić w jedną stronę, a tu w drugą. No to nieźle, naprawdę. Pięknie, Mesio. Eliasku, tobie się podoba?
Tak.
Tak, super.
Tak. Czekamy Mateo.
Mateo do ciebie przyjedzie?
Tak.
Słuchajcie, teraz totalnie zmieniam temat. Schowałam się w łazience, ponieważ dzieciaki już zaczynają coś podejrzewać. A to jest raczej takie jedyne miejsce, gdzie mnie póki co nikt nie będzie szukał. Dzisiaj mamy niedzielę i jak wiecie, niedziela to jest u nas taki dzień rodzinny, gdzie wspólnie spędzamy cały dzień razem albo z najbliższymi przyjaciółmi. A ponieważ z Aliną i Mateo już w sumie nie widzieliśmy się od kilku tygodni, a chłopcy ze sobą naprawdę bardzo tęsknią, więc postanowiłyśmy z Aliną dzisiaj się spotkać i w sumie nie wiadomo, jak to będzie za tydzień w święta wielkanocne, czy uda nam się spotkać, czy raczej nie, więc właśnie dziś postanowiłyśmy zrobić dla dzieci taką super zabawę wielkanocne szukajki, czyli taki egg hunt. Nasze wielkanocne szukajki zostaną przygotowane we współpracy z marką Milka. Zobaczcie, mamy tutaj różne króliczki czekoladowe i te większe, i te mniejsze. Mamy też jajka czekoladowe z kakaowymi drażami. Wydrukowałam też takie pytania, zadania, które mają <laughs> za zadanie pomóc dzieciakom w poszukiwaniu słodyczy. W opisie pod filmem zostawię Wam link do strony, gdzie będziecie mogli przeczytać, jak przygotować taki egg hunt i co do tego będzie potrzebne. Będziecie mogli też również wydrukować takie zadania oraz uszy króliczka. Eliasku, kto przyjechał?
Mateo!
<laughs> Dzień dobry, Mateo. No, oto!
Koszulą chcę się pochwalić.
Tak, Mateo.
Pirata.
A, piracka też.
Ja!
Tak!
No.
On tak śmiesznie mówi, ja pirat, ja pirat.
Piat!
<laughs> Moje króliczki wielkanocne już czekają. Jesteście gotowi do wielkanocnych szukajek?
Tak. Tak!
To łapcie pierwsze zadanie. Macie coś?
Znalazłam! Zobaczcie! To dla ciebie. Skończmy jeszcze tutaj. Mam to!
Mam to!
Kanapa! Kanapa!
Kanapa!
Ej! Juhu! Kolejne zadanie! Kolejne zadanie! Kapie woda, kap, kap, kap. Więc jajeczko szybko łap. Łazienka! Może tu! Mam to!
Szukajcie dobrze.
To jest każdy znalazłam! Tu nie ma.
A ja coś widzę. Nawet więcej.
A ja też widzę, ja też coś widzę. Ja nie zbierałam, więc poproszę jajeczko. Tu mam!
Maluszki, czytam kolejne zadanie.
Nie, maluszki.
Jesteście maluszkami?
Nie.
Okej, czytam kolejne zadanie dla dorosłych dzieci. Stań przy drzwiach, powiedz ach, zerknij w lewo, w prawo i wyciągnij jajko żwawo.
Gdzie to może być?
E, e, jakieś drzwi.
No to szukajcie.
Tutaj też widzę.
Ja też! Eliasku, dla ciebie też mam.
Dziękuję. Mam króliczkę tak jak ja.
Jajko!
My też mamy.
Macie!
Tak. Tak.
Tu też są jajka.
Mami. Tu?
Mam króliczka. Jest!
Mam! Ja też.
Wchodzisz, wychodzisz i je zamykasz, ale czy wiesz, gdzie miejsce szalika? Ja wiem!
Ja też. Ja, ja też. Mama Mariusz. Znalazłam króliczka i zadanie.
A ja jajko!
Sprawdźmy tutaj.
Tutaj!
Nie ma. Nie ma.
Tutaj też!
Tutaj też. Nie ma. Nie. Tu są króliczki. Mateo. Mateo, to dla ciebie. A mój...
Wow!
Jej! Jest masz niebieski.
I jak wam się podobała dzisiejsza zabawa?
Było super!
Tak?
Fajnie się bawiłam.
A tutaj widzę, że koledzy też się świetnie bawili. Tak, Eliasku, super było. Super, tak? Dobre. Alina, twoje dziecko już jest takim <laughs> króliczkiem wielkanocnym.
Bardzo fajnie wygląda.
Mam turę.
Masz dużo?
Mhm.
Mam nadzieję, że nasz dzisiejszy filmik też zainspiruje Was do przygotowania takiej wspólnej wielkanocnej zabawy, wielkanocnych szukajek.
Super!
My naprawdę dzisiaj świetnie się bawiliśmy z króliczkami
Z jajkami?
I jajkami!
od Milka. Wszystkie linki Wam zostawiam w opisie pod filmem. Korzystajcie. Oj, jak tu u nas wygląda.
O, u mnie mało.
Zabawa i... Tak? Zabawa i kolacja w jednym.
Nie.
Super. Tu jest żółw, ja widzę. Kto widzi żółwia? Alina widzi żółwia.
Udało się!
Hurra! Żółw! Twoje, oczywiście, że twoje, tak.
No, co trzeba powiedzieć?
Dziękuję.
Oj, oj, oj.
I daj tam dla cioci Masie.
Ale ty sam znalazłeś, tak? To jest skarb Mateo. Sprawdzę, czy wszystko <laughs> tak.
Mam...
<laughs> Bo Mateo już zajada.
A Matuś. A.
<laughs> Ciao, pa pa!
Ciao, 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 idziemy. Nie z tej strony.
Zapraszamy, zapraszamy.
No, trzymam. Nic nie możemy zostawić.
Pa, pa! Słuchajcie, po dzisiejszej przygodzie Eliasek nam po prostu padł. Był taki zmęczony i już śpi od ponad godziny. Było tyle emocji, tyle wrażeń, że ja się nie dziwię, że on tak szybko zasnął. Zabawa zabawą, ale tutaj matematyka też musi być, więc Mesio e, uczy się z Aiszą. A ja kończę tego vloga. <laughs> Dziękuję bardzo, że byliście dzisiaj z nami. Życzę wszystkim miłego dnia i do zobaczenia do kolejnych filmów. Pa, pa!
Pa, pa.